Chiny, określane jako fabryka świata, przeżywają okres szybkiego rozwoju, ale cena tego płacona jest wewnątrz fabrycznych murów. W swoim najnowszym raporcie organizacja DanWatch, wspierana przez China Labour Watch, bada warunki pracy w czterech fabrykach w Chinach, które produkują dla kilku międzynarodowych marek, w tym dla firmy Dell. Pracownicy tych fabryk ciężko pracują w trudnych warunkach, aby sprostać oczekiwaniom rynku prywatnych i publicznych konsumentów na coraz tańsze komputery.
They're not treated with respect, they're not treated with, as human beings.
Śledztwo musiało być prowadzone z ukrycia ze względu na całkowity brak dostępu do informacji, którą mocno skrywa przemysł elektroniczny. Żaden z pracowników nie zgodził się na bycie filmowanym, zwyciężał strach przed represjami. Jednym z badaczy był Li Yun. Pracował incognito w fabryce Pegatron w Suzhou w marcu dwa tysiące trzynastego roku. Przez ponad dwa tygodnie jadł, spał i pracował w fabryce. Jego imię zostało zmienione.
那我们前后对工厂调查的时间应该会超过两两周。嗯，对，我们有发现的嗯情况，比如说，嗯，工厂会比较会存在大量的学生工和那个以实习名义进去工作的工人。
Większość pracowników fabryk to młodzi ludzie, którzy wyemigrowali z rolniczych rejonów kraju w poszukiwaniu pracy. Niestety warunki pracy w fabrykach są znacznie gorsze niż to, czego się spodziewali.
Many young workers now uh, get up in the morning very early, go to work, and probably stay on the production line for ten, even twelve hours a day, just doing the, the same thing time and time again.
有相当多的岗位是在工作期间是一直需要站站立作业的。嗯，那基本上如果他要工作十二个小时的话，那基本上就是这十二个小时是一直站的。嗯，虽然中间有有吃饭的时间，嗯，可以休息，但是嗯，时间很短，嗯，吃饭的时间就就只能用于吃饭，可能没有更多的时间来休息。
那边不好吗？
差劲的要死。
连洗澡水都没有，热水有时候根本都不够。
啊，洗澡水都没有啊！
是啊，人多排队嘛，然后排排到最后都没有了，排到最后都没热水。
我们那里还好，还有啊，就是烧开水的那个坏掉了。
Pracownicy mieszkają w hotelach pracowniczych umieszczonych na terenie fabryk gromadzących nawet do trzech tysięcy pracowników. Dzielą ciasne pokoje z ośmioma lub dziesięcioma innymi osobami.
其实他们在吃住条件都比较差了，比如说住的话，嗯，他们在宿舍的洗手间内，比方说在在女工宿舍的，嗯，那我们计算过，平均每五十五个人才能使用一个嗯厕所，在淋浴间呢，每基本上是平均平均每九十个人才能使用一个淋浴间。那这些设施在是严重影响他们的嗯生活和休息的。
Shenzhen is quite an expensive city to live in by Chinese standards. Uh, that's why the workers have to do overtime. The minimum wage in Shenzhen is one thousand six hundred yuan a month. That's certainly not a living wage. The average wage in Shenzhen is about six thousand. So there's, there's still a huge gap between the two.
By zarobić na minimum egzystencji, pracownicy muszą pracować w nadgodzinach, co oznacza nawet trzysta godzin pracy miesięcznie. Taka ilość łamie chińskie prawo pracy, konwencje Międzynarodowej Organizacji Pracy, a także wewnętrzne regulacje firmy Dell. Mimo że pracują tak dużo, pracownicy nie są w stanie zarobić więcej niż tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Jednak niskie płace i nadgodziny to nie jedyne naruszenia prawa odkryte w fabryce.
那其实他们当然有很多一部分是没有满十八周岁的，但是嗯都满了十六周岁。那在中国的法律规定，这是属于未成年工嘛，那是应该是属于有特殊保护的，比如说他们不能安排他们从事夜班工作，嗯，不能进行加班，以及不能从事那个职业危害岗位的工作。那但是这些嗯学生进入到工厂之后，嗯，和其他工人一样，并没有什么特殊的保护了。
Od pracowników wymagane jest wykonanie niezwykle wysokich norm produkcyjnych. Jest to stale kontrolowane przez ich zwierzchników przy taśmie produkcyjnej.
They feel the pressure from their superiors just to produce their quota as quickly as possible and, uh, to do it with the highest quality as possible. So there's both demands for quality and quantity, and, and this really puts pressure on individual workers.
好多人呐，简直是人山人海。
Tak znane marki jak Dell mają siłę, aby kontrolować koszty produkcji w całym łańcuchu dostaw aż do Chin. To firma jest również odpowiedzialna za upewnienie się, czy prawa pracowników nie są łamane. Jednak z komunikatów koncernu wynika, że koncentrował się on dotąd wyłącznie na produkcji jak najtańszych produktów, by osiągnąć maksymalne zyski.
Labor is not a huge component in the ultimate price that the consumer pays. You know, nearly all of that goes to the, um, the international brand rather than the supplier company. But ultimately, it is the consumer who's gonna have to pay more. And obviously, it's, it's management's responsibility to treat those workers with dignity and respect. And it's the responsibility of the, the buyer, the, the international brand, to make sure that the supplier company can do that. They are forced to exploit the workers just to meet the quotas that those, those buyers are demanding.
Czy zatem instytucje publiczne zamawiające komputery i prywatni kupujący są gotowi do egzekwowania odpowiednich warunków pracy w przemyśle elektronicznym? Czy są przygotowani wywierać presję na wielkie marki, by skończyły z systematycznym łamaniem praw człowieka w chińskich fabrykach?